Dzień dobry. Ludzie często pytają mnie, co zrobiłeś, że udało ci się wybić na YouTubie, albo co zrobiłeś, że udało ci się to osiągnąć lub tamto. Mam na to jedną odpowiedź. Tą odpowiedzią jest wytrwałość. Być może o tym często słyszeliście, że ktoś wam mówi, że nie wolno się poddawać, musicie to robić i wydawało wam się takie, co on gada? Ale jest w tym dużo prawdy i uważam, że jeżeli w pewnej dziedzinie mojego życia osiągnąłem jakiś sukces, to właśnie pozwoliła mi na to wytrwałość. Weźmy tutaj na warsztat mój kanał na YouTube. Robię filmy na YouTubie od 4, prawie 5 lat. I po długim czasie dopiero zacząłem osiągać pewne sukcesy. Można powiedzieć, że mój kanał przez 2-3 lata dopiero rósł i po 3, od roku mniej więcej, 3-4 latach zacząłem osiągać z niego jakieś korzyści i zaczął mi się spłacać to moim poświęceniem. A przez ten czas to cały czas było sukcesywne robienie tych samych rzeczy, wyciąganie wniosków z błędów, popełnianie przede wszystkim tych błędów i nie poddawanie się. Wydaje mi się, że teraz ludzie stają się coraz bardziej leniwi i chcą wszystko mieć na już. Kiedyś spotkałem pewnego znajomego, który właśnie robił filmy na YouTubie i powiedział mi, że słuchaj, co z moimi filmami robię nie tak? W końcu robię te filmy i nie wychodzi mi coś. No to powiedziałem, pokaż mi te filmy i w ogóle też spytałem, jak długo robisz te filmy, ile tych filmów zrobiłeś? On powiedział, 2. No kurde, zrobiłem 2 filmy i już bym chciał mieć duże sukcesy. Czasem jest tak oczywiście, że zdarzy się, że pierwszy i drugi film od razu może się rozejść. Ja też miałem taką myśl na początku, gdzie moim wzorcem były filmy Sylwka Wardęgi, gdzie on wstawił mało filmów, a było dużo wyświetleń. I ja też sobie myślałem tak, no będę robił tak 1, 2 filmy na miesiąc i pewnie po 6 filmach to już powinien mieć nie wiadomo jakie sukcesy. I okazało się, że nie, że to, że u kogoś coś działa, nie oznacza, że u ciebie też będzie działać. W moim przypadku było zupełnie tak samo, że dopiero sukcesywne robienie tych samych rzeczy sprawiło, że po jakimś czasie zacząłem osiągać jakieś efekty. I ludzie bardzo często rezygnują ze swoich celów, dlatego, że nie mają wytrwałości, chcą wszystko na już. Zobaczcie, jak w ogóle stajemy się bardzo też leniwi. No, nawet ludziom nie chce się teraz, jeżeli mają pójść i coś włączyć, a nie mogą tego robić z poziomu aplikacji, to uważają to jako ogromny dyskomfort i wadę. Jeżeli mają <laughs> na przykład pójść na postój taksówek, to po co mają iść na postój taksówek, który jest oddalony jakiś czas, jakieś tam kilkaset metrów, niech taksówka podjedzie pode mnie. Po co mają sprawdzać instrukcje, tylko lepiej od razu wszystko, żeby było intuicyjnie i stajemy się tak bardzo leniwi. Na przystanek to jeżeli trzeba pójść i przeczytać rozkład jazdy, no to po co, bez sensu, wszystko musi być w aplikacji albo musi być na tym ekranie napisane, że za ile minut przyjedzie twój autobus. No i takich przykładów jest mnóstwo, gdzie po prostu stajemy się coraz bardziej leniwi. To ma między innymi też wpływ na to, że jeżeli mamy na coś poczekać lub coś wymaga od nas włożenia siły i czasu, to zniechęcamy się. I dlatego mam dla Was taką radę, że jeżeli planujecie coś robić, chcecie osiągnąć coś, to musicie być wytrwali i wiedzieć, że potrzeba na to czasu. To tak jak idziecie na siłownię. Nigdy nie jest tak, że po pierwszym treningu zmienicie swoją całą sylwetkę, tylko dopiero po wielu treningach zauważycie jakieś zmiany. Tak samo jest na przykład w przypadku budowania pewności siebie. Gdy ja budowałem pewność siebie i stawałem się coraz bardziej śmiały, to nie było to tak, że jednego dnia czy w ciągu 3 dni to zmieniłem. I tak się nie da. Jeżeli ktoś wam mówi, że zmieni całe wasze życie w 3 dni, to jest po prostu kłamcą, bo to jest niemożliwe. To jest długi proces, w którym musisz nauczyć się pewnych rzeczy, musisz przystosować nowe nawyki i to po prostu trwa i się popełnia przez ten okres błędy i to jest coś zupełnie normalnego, że pewne rzeczy wychodzą, a pewne rzeczy nie wychodzą. Z tym, że jeżeli masz na przykład 100 jakichś prób, to na tych 100 90 ci nie wyjdzie, ale 10 ci wyjdzie i te 10 mogą sprawić, że osiągniesz to, co chcesz. I tak samo jest w przypadku na przykład budowania swoich biznesów, budowania firm, pozyskiwania klientów. No jeżeli pozyskujesz klientów, to na początku jest jeden klient i to jest już super, że w ogóle masz jednego klienta. I to jest dowód, że ktoś ci zaufał i usługom twojej firmy. Później jest drugi klient, trzeci, tak się to napełnia. Chodzi o to, żebyś też zauważał te małe zmiany i te małe sukcesy, a nie, że od razu zrobiłem jakiś produkt i wszyscy muszą się rzucić. Tylko to w perspektywie czasu nigdy nie jest tak, jak nawet poczytacie sobie biografię różnych milionerów, że to nigdy nie było tak, że wszystko stało się od razu i pyk i był wielki sukces, tylko stopniowo. Najpierw przez Zaczęli zarabiać coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej i tak samo jest w każdej dziedzinie życia. Dlatego to jest taka moja nauka na dziś, na ten odcinek, żebyście do wszystkiego podchodzili cierpliwie, bo to jest najważniejsza cecha. Oczywiście też uczcie się na błędach i wyciągajcie z nich wnioski. Najlepiej, jeżeli byście uczyli się na innych błędach, na błędach innych, a nie na swoich, ale nie zawsze się tak da, bo tylko popełniając błędy sprawiacie, że możecie stać się lepszymi osobami. To do zobaczenia następnym razem i cześć!